Wczoraj była impreza, dziesiąta trzydzieści. Nie ma nikogo poza nami. Po kolei. Każdy pompeczki. dziesiąta trzydzieści siedem. siedem pompek. Raz. Dwa. Trzy. Ej, ej, ej. Jest naprawdę dobrze.
Dobrze wyglądam?
No to codziennie, ale jedenaście minut, czwarta osoba. Czwarta osoba u nas w studiu. Pierwsza osoba na Spotify Top pięćdziesiąt Polska.
Dziękuję, że o tym wspomniałeś.
Michu, chodź. Michu dwanaście.
Dlaczego on robi pompki?
A czemu nie?
No jest top jeden, on nie powinien robić pompki. Nie rób, ja zrobię za ciebie.
Nie, ja też zrobię. Nie, nie, ale ja...
Nie, Maćku, Maćku, nie.
Ale ja chcę.
Ale nie możesz.
Odpocznij sobie, stary. Utrzymanie ciężaru, trzymania polskiej sceny muzycznej na plecach myślę, że może, może być dość ciężkie.
Pierwszego miejsca. Pierwsze miejsce to jest olbrzymi ciężar, więc ty odpocznij dzisiaj.
dwadzieścia trzy. I trzy.
Dobrze, zaczynamy ten dzień.
Przepraszam was najmocniej, nie zdarza się to zazwyczaj, to nie jest w mojej rutynie. Ja wiem, że ty rozumiesz, nie?
Ja rozumiem.
Kumasz ten vibe, nie?
Ja rozumiem, ale też rozumiem konsekwencje.
szesnaście. O, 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 córeczki.
Ej, czy, ej nie, to jest moja wina, że one się spóźniły, biorę to na klatę.
Słuchaj, szesnaście, szesnaście, Soniu, siedemnaście.
Ja teraz zrobię siedemnaście przysiadów, to się pożygam realnie.
To co? Co proponujesz w zamian za siedemnaście przysiadów?
Szybki twerk.
Dobra.
A poproszę jakiś dobry montaż do tego.
Dobra.
Bitch, you know I'm sexy.
Patrz, jak on to robi.
Mocniej! Szybciej!
Przepraszam. Ej, ma jedynki? Ma!
To trzeba coś zrobić, co?
Co?
Ile było, Mikołaj?
Co?
Ty jesteś niepoważny?
Karolinka tu była jako pierwsza, więc szacunku do niej trochę.
No.
Przepraszam.
Pompuj za to.
Pompka za to wykroczenie.
Przekaz na dziś jest taki. Można walić melanż, tylko trzeba wstać po prostu na nagrywki.
Ej, mam taki numer kiedyś niewydany. Ej, zlikuję go dzisiaj, ale tak for fun, nie wydam go.
No dawaj.
Mamy prosty dekalog. Można chlać, tylko trzeba wstawać rano. Uuu, widzę jakąś dupkę nagrzaną, oby syn leci taki reason, nawet mi stanął.